Wzruszeń.
Splecione ciała dwa, tak piękni ty
Jak to było dalej?
O Jezu.
i ja.
Poczekajcie, poczekajcie. Ja sobie odpalę tekst.
Szczęście napływa.
No to
Powiedz.
Choć na parkiecie
odpal tekst.
Powiedz tekst.
tłum. Tu dzisiaj oprócz
O Jezu, mi się ciepło zrobiło.
Kurde, nie pamiętam.
nikogo nie ma.
Powiedz, powiedz czemu świat twój milczy cały blady od wzruszeń, niczym słońce zaćmione przez księżyc, czekające na chwilę poruszeń.
Nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas. Cześć! Tu Sławomir, czytał Milky Rabbit 22.
Powiedz, czemu pragniesz dojrzeć w oknach świat część odległą, niczym drzewo więdnące bez skargi, czekające na deszcze z nadzieją. Wstań, powiedz, nie jestem sam i nigdy więcej już nikt nie powie sępie miłości nie kochasz. Tadam!
Nice.